Beneficjentem fundacji rodzinnej może zostać właściwie każdy. Mogą być to osoby zarówno pochodzące z rodziny samego fundatora, jak i osoby spoza tej rodziny. To właściwie od woli fundatora zależy, kto tym beneficjentem zostanie, zgodnie z treścią statutu fundacji. Sam fundator może dookreślić zasady, na jakich dana osoba stanie się beneficjentem fundacji. Może być to na przykład ukończenie określonego wieku, uzyskanie odpowiedniego wykształcenia lub inne warunki, które właściwie są nieograniczone po stronie samego fundatora. Beneficjentami fundacji rodzinnej mogą być zarówno osoby fizyczne, jak i organizacje pożytku publicznego. Status beneficjenta dookreśla również zasady przekazywania na rzecz tego beneficjenta świadczeń ze strony fundacji. Co do zasady, status beneficjenta jest nietransferowalny, to znaczy sam beneficjent nie może go przenieść na inne osoby lub podmioty. Natomiast statut fundacji może dopuszczać zasady utraty statusu beneficjenta lub sam beneficjent może się zrzec tego statutu. Beneficjent jest uprawniony do określonych świadczeń wynikających ze statutu samej fundacji. Te świadczenia mogą przybierać zarówno postać pieniężną, czyli wypłat dokonywanych na przykład raz w roku, raz w miesiącu lub w innej formule dookreślonej statutem fundacji. Trzeba pamiętać o tym, że sam beneficjent może również otrzymywać inne świadczenia, niejako świadczenia niepieniężne, które są wypłacane na przykład czy dedykowane na rzecz podmiotów trzecich, ale w interesie samego beneficjenta. Mówimy tutaj chociażby o sytuacji takiej, gdzie sama fundacja wypłaca świadczenia na przykład związane z kształceniem danej osoby, danego beneficjenta. Wypłaca świadczenia związane z opieką zdrowotną takiego beneficjenta lub związane z zakupem polisy ubezpieczeniowej. Dowolność w tym zakresie jest właściwie bardzo duża. W ogóle statut fundacji rodzinnej to bardzo elastyczny element, który może kształtować uprawnienia beneficjenta właściwie w sposób dowolny.
Beneficjent co do zasady może również oprócz samych świadczeń posiadać prawo związane z kontrolą fundacji, tak jak to jest w klasycznych spółkach prawa handlowego, gdzie jej akcjonariusze mają prawo chociażby wglądu w dokumentację księgową prowadzoną przez odpowiednie osoby na rzecz fundacji lub w inne dokumenty, na przykład związane z inwestycjami podejmowanymi przez samą fundację. Beneficjent fundacji może również wykonywać uprawnienia kontrolne wobec samej fundacji, jak również organom fundacji przedkładać odpowiednie zalecenia czy wskazania co do tego, w jaki sposób fundacja powinna funkcjonować. To są tak zwane inne uprawnienia beneficjentów fundacji. Co do zasady beneficjent nie ma żadnych obowiązków wobec fundacji. Oczywiście statut fundacji i dowolność jego kreacji przez samego fundatora może wskazywać, że na przykład beneficjenci powinni dbać o dobre imię spółek portfelowych fundacji, samej fundacji lub osób, które wraz z nimi są również beneficjentami fundacji.